Pierwsze miejsce zajęła Lena Włoch, P T G Sokół Kraków. Drugie miejsce Marta Rybałko, Legion Warszawa. Trzecie miejsce Magdalena Włodek, Legion Warszawa. Czwarte miejsce Jagoda Nasiadka, Legion Warszawa. Piąte miejsce Oliwia Wal, A G A Sosnowiec. Szóste miejsce Wiktoria Wółkiewicz, A G A Sosnowiec. Siódme miejsce Zuzanna Suchecka, Olimpia Kraków. Ósme miejsce Sandra Kobyłecka, U K S Ronin Team Warszawa. Dziewiąte miejsce Emilia Wolnik, U K S Silesia Chorzów. Dziękujemy bardzo.